Siemka wszystkim. Oczywiście Górysowie. Masę razy przychodziłem koło tego budynku. Jakoś nigdy nie chciało mi się podejść. Ruina totalna. Nie będę mówił konkretnie, gdzie to jest, bo stwierdziłem, że przestanę opowiadać takie rzeczy. Znaczy się lokalizację. Potem chodzą ludzie, śmiecą, niszczą jeszcze bardziej. Zresztą widać, jak to już wygląda. Patrzcie. To już jest totalnie zniszczone. Nie będę wam przybliżał, ale data albo tysiąc osiemset czternaście, tak, tysiąc osiemset czternasty rok. Zasadniczo to tam nie bardzo wchodzenie jest, bo już to w takim stanie jest, że może się coś posypać na głowę. To tylko wam tak pokażę jako ciekawostkę z terenu. A kto chodzi w terenie, to, to wie, gdzie to jest. Kawałeczek wejdziemy. O! O! Takie wejścia, takie łuki. Powiem tylko, że jest przy głównym szlaku. Trzeba kilkadziesiąt metrów zejść. Teraz mamy wiosnę wczesną, więc jeszcze nie ma roślinności, więc co nieco widać z daleka. Ale stare mury. Ale stare mury. A, oczywiście.
Super są te właśnie takie motywy. Patrzcie, co mówię właśnie, za chwilę to spadnie. Za chwilę to może spaść. Ani tam nie wchodzę. Patrzcie, jakie super te łuki są. Tak mówiłem, masę razy przychodziłem obok tego, a dopiero dzisiaj żem wszedł i zobaczyć. Przyszedłem zobaczyć, jak to tu wygląda. A na podłodze jeszcze jakby takie jakieś kostki są, czy płytki? Kosteczki. Ale tu jest jazda pięknie. He. To tyle, jako ciekawostka z terenu. Wszedłem wam pokazać tylko taki stary budynek, a raczej pozostałości po tym, co zostało z tego budynku. Okej. Ja lecę dalej. Do następnego. Trzymajcie się zdrowo. Siemka.